O. Ładnie muzyczka gra w domciu. Elegancko.
A ty do domku wleciałeś?
No.
O, a ja rękawice znalazłem.
Ty masz tam zadanko, nie ja. A tu w tym eleganckim domku sobie chodzę.
Ja muszę uzupełnić ten. Biga potrzebuję.
Mhm. To nie mam.
Trzy apteczki wezmę.
Hej, opalasz się. Biga mam. Tu ten gościu daje.
O.
I tu jest drugi. A ja bym je wypił sobie.
Mini mam jedną.
A ja bym je wypił.
Znajdź w skrzynce może mini. A ja ci dam kolę.
Proszę nie niszczyć. Dobra, proszę nie niszczyć, ale tutaj ten domku. Jest bardzo ładny.
Nie niszczyć?
Nie niszczyć domku, proszę.
O, też dał biga.
Ja słyszałem jakieś hałasy. <clears throat>
Coś tutaj był pewnie. <laughs> Nie chcesz coli?
Nie wiem. No dobra.
Kola nawet spoko, 75 zawsze daje.
No dobra.
Bugi bomby. Tylko że ja kurwa za dużo rzeczy mam. No ja chcę te rękawice na pewno mieć. No dobra, to może wezmę bugi bombę zamiast tego. A zostawiam tutaj tego siorba. O, tutaj kolejna kola. Biegło się praktycznie koło niej. Dobra, mam 3 apteczki. I 6 bugi bomb.
To co, gramy bez auta, mówisz?
I pad mi się rozładował. Jak sobie tęczę robi. Wiesz co ostatnio mi się stało? Co wtedy padłem?
Nie?
Miałem to właśnie, nie? Na sobie.
Mhm.
I ty możesz też skakać z wysokości i tak dalej, nie?
No.
I to mi się w czasie skoku skończyło i padłem.
A nuż, no, może się takie coś podziać, no.
No.
Może.
No sobie tak lecę, lecę, nagle patrz, kończy się i jeb, <laughs> leżę. Strefa.
Ulala. Nie spodziewałem się strefy tak szybko.
Ja się nie spodziewałem, że na pieszo będziemy szli. O, ale jest ten. Automat do autka. Już auto popsułem.
Co?
No tak, no bo na tym speedzie biegłeś, no nie.
A. Ha. Nie, nie miałem. A, aha. Tak, tak.
Daj mi może prowadzić, co?
Patrz, jedziemy autkiem. Prum, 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 prum.
To jedźcie.
Prum, prum, prum. Dobra, już. Jedź. Multiversa zagramy zaraz, bo jak nie ma zadanek, to ja nie wiem, nie chcę mi się w to grać.
Możemy rankedy włączyć, to będziesz miał zadanie. Mieliśmy ogólnie rankedy w tym. Ja jeszcze ani jednego rankeda nie zagrałem w tym sezonie. Kola. Ale chyba dwie można tylko mieć.
Mam dwie tylko, no. Apteczkę trzecią mam. Pod nami autko i bosik w autobusie.
O, widzę, widzę.
Bierzemy autobus?
Nie, ale widzę tego. Autobus? Ale to autobus jest bez medalionu. Bo by medalion się pokazywał na mapie. Tutaj weźmy tę burzę.
Nie mam działka na dachu.
Strzelimy ich.
Hello. Już.
Apteczki porzuciłem moje.
Mam trzy.
To może ja wezmę niebieskie jakieś?
Jedzie auto na nas. Uciekaj. O, nie ma już burzy. Oj, oj. <laughs> I zawróciło. Poldi, jak te działko.
No, to właśnie patrzę. Naprawiliśmy się tutaj przynajmniej.
Bum. Mhm.
Rozglądaj się też, czy nie ma.
Przed nami.
Pamiętaj, że ten nasz spoiler, nie? Żeby nie trafiać go.
Okej.
Próbuję znaleźć ten inny, żeby lepszy jest. Pod tym względem. O, mam.
Mm.
Ale się ustawił się ładnie.
Tam na dole.
Mhm. <laughs> Jeszcze ktoś.
Jeszcze ktoś. Z góry.
U góry. O. I jeszcze ktoś z dołu?
No.
Nie, cały czas u góry.
Tego z dołu. Tu, na dole. Przed tobą.
A, tu jest. I jeszcze kolega jego. No, tu. No. Mało żyćka, mamy, nie mam palnika.
No to dlatego widzę stacja tutaj na prawo zaraz.
Nie mogę nacisnąć ani na R3, ani na L3.
Aha. To wysiądź i wejdź, wsiądź do auta.
No. Teraz mogę. A co tam się u góry dzieje?
Ty. Czemu ja latam z tym? Tu niebieski jest.
No nie wiem, czy tego nie chcę. No, dobra. <coughs>
Czekamy na opony.
Kupić palnik u gościa?
No możesz.
Chyba że gdzieś tutaj jest, ale on jest tani.
Szybko statek. Tak. No. Tankowałem. Czekamy tutaj. Lewo i prawo jest ten. Zielona skrzynka.
Jedzie auto przed nami.
Tacy.
<laughs>
Pona.
O kurwa. Co się stało naszym autem pięknym?
Robimy nowe.
Disco bomba! <laughs> Ja cię dupcia. O.
Czemu leżysz?
Nie wiem. Disco bomba. Nie mogłem nic zrobić.
Może ty powinieneś mieć te disco bomby i rzucać inne auta. Ja mam 6. Tylko że jak ja kieruję, nie mogę nic robić.
Mhm. Chcesz mi je dać?
No mogę ci je dać.
Że możesz wysiąść i strzelać. Tak, ale... Mam mieć palnik, disco...
Tam rękawice masz, nie?
A, mam super. Palnik, disco bomby, rękawice, co jeszcze? Co jeszcze?
Nie mówię, że masz, tylko że jakiś chciał.
No.
Zrobić auto nam szybko?
No, rób, rób.
Albo czekaj, jest tam jakaś apteczka?
Mam dwie. Jak chcesz jedną.
No to tak.
A, pierdolę tą apteczkę.
Disco bombę rzucił.
Wyrzuciłem ją. Ktoś nas strzela chyba.
No to koło nas. Ja bym się wyleczył.
A, ja bym to w ogóle.
Tam na prawo.
Czekaj, może znajdę twoje tutaj na dole? Nie. No super.
No bo te auto jest takie przedłużone o te gówno. Muszę uderzyć mnie.
Czekaj. Moment. No jest w końcu. Opony odpowiednie. Dobra, jesteśmy. Teraz by się przydało je tylko kaktusikiem tam.
Stój. Albo kaktusikiem.
Dobra.
Bo ja nie mogę zmieniać znowu nic.
Poczekaj, podjadę tutaj do tego, do górkę, pod górkę i sobie wysiądziesz. No, dawaj.
No, teraz tak.
Naprawisz?
Ja pierdzielę. A mam strzelać gdzieś? A, naprawię. No tak, naprawię. Myślałem, że kaktusik załatwi sprawę już.
No, jeden. Tu ogólnie bunkier jest, ty. Idziemy do bunkierka zobaczyć jeszcze?
Można.
Mam rękawice jak coś. Ale nie będą potrzebne. Nie ma nikogo. Strefa?
Złota kusza pum pum. A, właśnie strefa. Jedziemy? Czy się będziemy leczyć tutaj na dole?
A jest apteczka?
Była tu jakaś jedna.
No to jedno.
Bo bije po dwa. No to niedobrze.
No uciekamy stąd.
No. I to szybko. Bo ja nie mam więcej. Poldi, ja umrę.
Lecę. Jestem.
Poldi, ja umrę.
Doczołgasz się?
No. Gdzie nasze autko?
Zjechało.
Goście.
Help?
Medalion. Gdzie jesteś?
Ty tu?
Medalion tu jest.
No widzę właśnie. Ten gościu chyba zostawił. Help, help.
Dwa nawet. Trzy nawet.
Help, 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 help.
Już.
Z ciebie przekozak teraz jest. <laughs> Tylko życie by ci się przydało jakieś. Mnie też zresztą.
Tak, tylko że wszyscy mnie widzą teraz na mapie, jak nie wiem.
Mhm.
Win.
O, koniec. A co zrobiłem?
<laughs> To ten gość tak z dupy przyszedł i ten. I zaczął do ciebie pruć.
Mhm. Ja uciekłem do domciu. <laughs>